Witamy się z Wami z Węgier, dokładnie z miejscowości Tokaj. To już nasze drugie, to już nasza druga wizyta w tym mieście. E, parę miesięcy temu jeszcze w lecie, no byliśmy przejazdem w Tokaju, jak byliśmy w hotelu Curia and Spa. E, natomiast no teraz przyjechaliśmy na kilka dni do Tokaju. O i, i coś sobie na pewno pozwiedzamy. Prawdopodobnie na Węgrzech były dosyć spore opady, gdyż no, nurt rzeki jest dosyć mocny. W lecie nie było aż tak wysokiego poziomu, a wcześniej, bo przyjechaliśmy tutaj w nocy, no nad ranem, ale jeszcze była noc i widzieliśmy troszkę, tak chyba trzy kilometry od Tokaja, no podmyte, podmyte drzewa, także troszkę im chyba ta rzeka wylała. Na wprost widzicie hotel Mercure, tam się zatrzymaliśmy, więc film z tego hotelu albo już oglądaliście, albo dopiero będzie dodany po filmie z Tokaja. A teraz kierujemy się na most.
Ale słońce razi.
Tam przed nami widzicie krzyż. Może uda mi się polecieć, natomiast w tej chwili troszkę wieje, więc trzeba uważać. A tam winnice. Słuchajcie, no po zejściu tutaj z tego mostu, tutaj mamy taki Cymbergaj, tak? Tu jakieś stare, totalnie domki perelowskie. Tam dalej widać bardziej nowoczesne te domki. Nie wiem, czy to już jest otwarte, czy nie. No teraz na pewno nie, bo jest okres zimowy dwa tysiące dwudziesty czwarty. Ale tak to właśnie wygląda, więc tam dalej już nie będziemy iść, bo nie ma, nie ma co. No przejdziemy sobie na drugą stronę, może zejdziemy w dół i pójdziemy. Tam jest taka, taka fajna ścieżka zrobiona. Sorry, że pod słońce, ale chcę wam pokazać, jak z drugiej strony teraz wygląda tutaj rzeka. O, tu mamy raz i tu mamy dwa. No, powiem wam, że troszkę zaczyna piździć wiatrem, ale jest słoneczko, także nie jest źle.
Zeszliśmy sobie teraz z tego mostu. O, i idziemy tą ścieżką, co, co mówiłem. No i zobaczymy, gdzie dojdziemy. Co ta Olisia woła? Jeszcze raz, Olisiu, zawołaj. Jeszcze raz zawołaj. Co to było? Hungary!
Nie bój, no popatrz, no postój sobie na tym.
No, widać, że ewidentnie poziom wody się podniósł. Nie wiem, czy to jest metr, czy to jest dwa, ale no tutaj do tego pomostu było normalne przejście. Tam wcześniej też były takie pomościki mniejsze, ale też zatopione. No zobaczymy, jak, jak będziemy mieć feeling, to podjedziemy tam jeszcze kilka kilometrów. Pokażę wam z drona pozatapiane tam pola. Dosyć duże, dosyć duży obszar. No a jak się nie złoży, no to, to mówię wam, że coś takiego ma miejsce. No fajnie, fajnie tu jest. Taki spacerek można sobie zrobić. Zobaczcie, co Małgonia wyczaiła. Jakieś takie hafty. Ktoś na drzewie tutaj powiesił. Nie wiem, co to jest. Obrus? Co to jest? Może są tu mądrzejsi od nas na kanale, to napiszą. O, coś takiego. I tutaj. I tutaj mamy kolejny taki twór.
Jaka ma kierownicę? Jaka, jaka jest kierownica na statku? Ster, brawo!
Troszkę się spóźniliśmy na jarmarki świąteczne. Nawet Mikołaj się już przewrócił z tego wszystkiego. No, mm, ale przyjdziemy tu wieczorkiem. Zobaczymy, może będzie ładnie to wszystko oświetlone. Jak nie, no to trudno. Weszliśmy tutaj do środka. To jest cerkiew. Ale powiem wam, że tu jest tak zimno. Para z ust leci. Na zewnątrz jest jakieś, a może jedenaście dwanaście stopni. Ale tu jest jak w lodówce. Ale fajny, taki mały kościółek. Chcecie zobaczyć coś fajnego? Wieniec z korków do wina. Proszę bardzo.
Ci z Was, którzy nas oglądają, na pewno pamiętacie to ujęcie. Tu była jeszcze taka flaga. To było chyba dziewięćset pięćdziesięciolecie. No i tutaj jeszcze ten kościół, wtedy nie weszliśmy. Ale teraz spróbujemy. Nie wiem, czego wtedy nie podjęliśmy wyzwania. Chyba dlatego, że było przeraźliwie gorąco. Wytrzymaliśmy chyba dziesięć minut na zewnątrz i od razu pędem do auta, do klimy. No niestety, wspiąłem się po tych schodach, ale nie ta godzina. Codziennie czynna od szesnastej trzydzieści, a niedziela dziewiąta rano. Peszek. Pokażę Wam przykładowe ceny. A w takim pierwszym lepszym, pierwszym lepszym, e, sklepiku spożywczym. No, granaty są mega tanie, bo czterysta forintów to jest jakieś, nie wiem, czy chyba cztery sześćdziesiąt. Także a, tu mamy półtora tysiąca za pomidorki, papryczki. Tu Wam pokażę jeszcze takie piwka. O. No a tu jest ich szakola, jakaś Queen, Seven Up. Tu mamy makarony różnego rodzaju, jakieś spaghetti. Tu mamy promocję na chleby, ale patrzcie, jakie grube kromy. Nasza mała córeczka ledwo już idzie, dzisiaj daliśmy jej w kość. No, yy... no i przeszliśmy sobie do takiej restauracyjki. Restauracyjka, czy jakieś to bistro. No zobaczymy. Słuchajcie, Eureka. Otworzyli i to przed czasem. Miało być od szesnastej, a mamy godzinę piętnastą. Więc idziemy zobaczyć do środka, co się dzieje.
Wszystko pogaszone. Jedynie tam się coś świeci. Ale jest przeraźliwie zimno.
Közös hangokból másik múltat írunk. Közös emlékből, közös kérdésből egy másik válaszhoz érsz. Közös szavakból, közös lapokból egy másik könyvet őrzünk. Ebből a közös lángokból egy másik tűzben égünk. Közös világban, külön irányban, csak egyre.
Słuchajcie, no wyszliśmy z tej restauracji, bistro, coś tam, coś tam. No niestety nie było co zjeść. To tak bardziej taka winiarnia, jakieś tam sery, inne takie rzeczy. Wydziwiane, po prostu wydziwiane. No i szukamy coś dalej. No nie chcemy skończyć w hotelu w, w Mercure. Nie to, że tam jest coś niedobre, bo na razie nie oceniamy. Pewnie sobie w któryś dzień weźmiemy albo bufet, ten yy, obiad o kolację, albo coś z à la carte, no ale chcemy coś tutaj popróbować. No na razie nie jest nam to dane. Z kościółka wyszliśmy. Fajnie grają, podoba mi się. No i szukamy coś, żeby sobie siąść. No jeżeli nic fajnego nie znajdziemy. Samochodem nie za bardzo nam się chce jechać, gdyż ponieważ no mamy dzisiaj kilkanaście tysięcy kroków, a jak wiecie, w takich kurtach z małym dzieckiem. Jeszcze troszkę dzisiaj to słoneczko nam tak dawało, więc no umęczyliśmy się. Także chcemy sobie gdzieś tutaj przyklapnąć i coś zjeść. No. Jeszcze jakieś dwie chyba knajpki widzieliśmy. Jak nie, no to powrót do hotelu. Słuchajcie, no rewelacji, rewelacyjny wybór. To jest chyba ta knajpeczka, tak się chyba to nazywa, nie wiem. E, później jak wyjdziemy, to zrobimy to z zewnątrz. Natomiast słuchajcie, e, dosłownie to jest dwie minutki od hotelu Mercure. E, I co? Mamy, mamy menu, mamy też w języku polskim, bardzo fajnie, nie trzeba sobie nic tłumaczyć. No bo nie wiem, byliśmy już kilkanaście razy na Węgrzech, ale ni w ząb tego języka nie jesteśmy w stanie ogarnąć, tak, chińskiego. Natomiast słuchajcie, przyszedł zajebisty gość, troszeczkę kuma po polskiemu, bardzo miły, przyjemny facet. No, zaraz zobaczycie, co, co sobie zamówiliśmy. No i czekamy, no. Ceny są naprawdę bardzo przystępne. Także, znaczy, jeśli można mówić o cenach przystępnych już w naszej cudownej inflacji.
No i oczywiście zamówiliśmy sobie coś, czego nie kupicie nigdzie w Polsce. Proszę bardzo. Kinley Ginger Ale. Ubóstwiamy ten napój. To jest po prostu majstersztyk węgierski. No nie widziałem tego nigdzie poza Węgrami. Na Słowacji mają też troszeczkę inne, bo to wszystko Coca-Cola robi. Eee, natomiast no, w Polsce tego nigdzie nie widziałem.
Zamówiliśmy sobie rosół wiejski na Węgrzech z domowym makaronem niby. Makaron, takie małe, maleńkie jakby świderki. Do tego dużo, takie duże kawałki warzyw. Marchewka, pietruszka i takie coś.
O.
A jest jeszcze kawałki mięsa, ale takie, takie coś. To nie wiem, co to jest. Sam rosół w smaku jest naprawdę pyszny. A to coś spróbujmy. Mm, to jest jakaś mieszanka, mieszanka mięs. Takie jakby zrobionej roladce. No, bardzo ciekawe. Także rosołek na bogato. Polecamy.
No i czekamy na resztę.
I przyszły nasze dania. Tutaj mamy standardową pierś z kurczaka panierowaną, frytki, odrobinkę sałatki, takie dosłownie mini, mini i sos czosnkowy.
Ale widzę, że panierka chyba jest ok.
Tak, bardzo fajnie jest przepieczone. Wszystko jest ok.
Dobra, teraz ja.
A tutaj mamy tak, puree, pierś z kurczaka z boczkiem. Co prawda jeszcze nie wiem gdzie to... A, na wierzchu jest ten boczek z boczkiem.
Tak, sos.
Sos sera cheddar i odrobinkę dosłownie sałatki.
Sałatki. Dobra, wcinamy. Uuu, troszkę sobie poszliśmy na spacerek. Powiem wam, to, jest już, to już jest ten drugi most od, od hotelu Mercure, tam gdzie jesteśmy. Tu jest taka fajna ścieżka. Widzicie, ona cały czas tu idzie. Wczoraj byliśmy w drugą stronę, ale drugą stronę się skończyła. Tu jest jeszcze het, het, het. O, tu kolejna. Także na jakiś rowerek czy coś. Kurczę, zajebiście. Natomiast no, z wózeczkiem dosyć ciężko. Także idziemy sobie jeszcze tutaj chyba do miasta i wrócimy. No i jedziemy. Coś sobie pozwiedzamy obok Tokaja. Może coś ciekawego będzie, to pokażemy. Zobaczcie, takie rowerki ma poczta.
Comisariato de Police. Spróbuję się wczłapać. Małgonia z Oliwcią zostaje. A ja spróbuję zobaczyć, co tam na górze się dzieje. Jak się nie zasapie, to pokażę. O, tam jakaś skarpa. A, czyli widok z góry. Dobra, idziemy. Kłóteczki. Skądś to znamy, ale bardziej z mostów niż z takich tutaj obręczy. Ua. No i jestem na samej górze. O, takie miejsce, żeby odpocząć. Jak widzicie. Tutaj mamy dosyć ładny widok. Tutaj nasz hotel Mercure. No, warto wyjść. Słuchajcie, korzystam z okazji. Przyjechaliśmy tutaj na takie jeziorko, taki, nie wiem co to jest, taki jakiś obszar wypoczynkowy. Ale mówię, że wykorzystuję chwilę, bo mamunia została z Oliwcią. Oliwcia sobie komarka przycięła. O, a ja, a ja wam tutaj pofilmuję. To jest dokładnie trzydzieści minut jazdy samochodem, taką spokojną, spokojną jazdą od Tokaja. Później wam tu pewnie gdzieś wkleję tą miejscowość. Mamy takie szuwary, no dosyć, dosyć wysokie. Wszystko to jest, jak widzicie, na wodzie. A ja sobie chyba stamtąd wystartuję dronem. No bo tam, gdzie wam pokazywałem, to jest troszkę ludzi. Ktoś sobie gdzieś tam, to tak widzę, tak bardziej rekreacyjnie. Nie chcę im tam przeszkadzać, a tak jak stąd gdzieś wystartuję, wzbiję się wysoko, to nie będzie słychać. No, to tak bardziej widzę na lato. A tu musi być w lecie masa ludzi. Po prostu masa. No spoko, kurczę, patrzcie. Mega fajnie. Mam nadzieję, że tu w lecie komarów nie ma. Bo jak tak, to lipa.